A więc ziomeczki, jesteśmy w grze Slither.io. Nie wiem, czy to jest gra robiona przez Agario, może nie jest, ale... Przepraszam, Agar.io, bo mnie to zawsze poprawia. I słuchajcie, my sobie zagramy niebieskim skinem, bo taki jest mój ulubiony skin. I damy sobie nick Mam Największego. Bo taka jest prawda, mam największego na pewno na polskim YouTubie. Przynajmniej tak mi się wydaje. Wiecie zresztą dlaczego. Anyway, chyba nie muszę wam tłumaczyć, o co chodzi w tej grze, bo już na pewno oglądaliście milion tych odcinków, ale u mnie też możecie obejrzeć i nawet możecie zostawić łapkę w górę, dlaczego tak długo mnie nie było, co robiłem, dlaczego tydzień nie nagrywałem filmów. A przez to, że miałem taki zapad, a może i nie zapad, ale też chciałem wam się pochwalić, że będę chrzestnym, wujem chrzestnym i to bardzo ładna mała dziewczynka jest. O nie! Rozbił się, ale ja też się rozbiłem. O, w mordę jeża. O czym ja w ogóle gadam? Czy ja jestem jakimś idiotą? Moim celem będzie dojść do 10. punktu, a przynajmniej być w rankingu tej gry, tak? Bo chcę być w rankingu tej gry, chcę wam udowodnić, że jestem bardzo dobry w tą grę, chociaż wydaje mi się, że po prostu mam szczęście. Jedno, co zauważyłem w tej grze, to jest to, że trzeba być nieprzewidywalnym. Tak jak na przykład teraz. Zajadę mu drogę, on się nawet tego nie spodziewał. Widzicie? Ten mały gnojek się tego nie spodziewał, a ja się już tego spodziewałem, tak? A więc przejdźmy do tego, że będę ojcem chrzestnym. Teraz muszę się zmienić, muszę być dobrym człowiekiem. Wiecie, o co chodzi, nie? Trzeba po prostu, trzeba pokazać klasę, tak? Więc ja od dzisiaj zaczynam i dlatego, no, ty, proszę cię człowieku, taki mały gnojek i chce mi ten. Patrz, tak się to robi. Co, chcesz mi ukraść, nie? Wiem, że chcesz mi ukraść, ale nie, nie, nie. Nie, ziomeczku. Nie tego murzyna wydymasz. Patrz, patrz. I jednak mi się nie uda tej spermy. No bo to, nie oszukujmy się, ale ten mały węgorzyk wyglądał jak sperma. No bo tak wyglądał, tak? Mamy cię, mamy cię, ale prawie zginęliśmy przez ciebie. W ogóle ja nie wiem, co ja gadam. Dobra. A więc wiadomo, muszę się zmienić, muszę pokazać klasę jako ojciec chrzestny, muszę teraz być dobrym przykładem dla mojej siostrzenicy, a wy nawet sobie nie myślcie, że, bo wiecie, ona będzie ładna, ona będzie, to znaczy jest strasznie ładna już, będzie jaśniejsza ode mnie, dużo będzie jaśniejsza ode mnie, ale też będzie ładna tak jak ja. No! Serio mi chciałeś zajechać drogę? No proszę cię, proszę cię. Nawet sobie nie myślcie, że będziecie mogli ją, wiecie, na randkę albo coś. Nie, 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 bo tutaj wuja Konrad. Patrzcie, ale ja mam szczęście. Ja pierdzielę, I cannot believe it, jeszcze tego. No, nie wierzę w to. Nie wierzę w to. Czy jesteśmy już w top 10? Ile mam? No nie!
Zagadałem się jak jakiś czub. Miałem 4500. Ale nadal próbujemy dalej jechać. Największy ma 27 tysięcy. O, w mordę. No, żeby się tam dostać, trzeba 9 tysięcy. To nie wiem, czy w tym odcinku się tam dostaniemy. Chciałem teraz filmiki nagrywać codziennie. Możecie im pisać w komentarzach. A, i chcę zrobić takie coś, że ktokolwiek napisze w komentarzu, temu odpiszę. Temu odpiszę, ale musicie też zostawić lajki w górę. Także chciałem zrobić takie coś, że z odcinka na odcinek po prostu przebijamy ilość lajków i komentarzy. Zobaczymy, czy wam się to uda. Mam nadzieję, że wam się to uda. Bo jesteście fajni. Ja też jestem w sumie fajny, ale wy jesteście lepsi, patrzcie. Ale mamy byka. No przecież to jest takie easy. Tak, tak, jeszcze tego. Proszę cię, proszę cię, koleś. Uuu! Mamy go! Nie wierzę. I cannot believe it. I cannot believe it. Ta gra jest taka łatwa w miarę, ale pamiętajcie, nie możecie być greedy. Nie możecie być greedy tak jak w LoLu, bo zginiecie tak jak ja, a więc już prawie mamy 4000, to znaczy mamy już 4000, ale nie mamy 4,5 tysiąca, bo wtedy mieliśmy 4,5 tysiąca. Więc jest w miarę spoko, w miarę nam idzie. W ogóle co tam u was? Piszcie w komentarzach, jakie wy mieliście rekordy w tej grze. Jakie wy mieliście rekordy w tej grze. Bo mnie to bardzo ciekawi. Ja miałem chyba tam 20 tysięcy. Możliwe, że miałem 20 tysięcy, ale nie jestem pewien. Nie chcę was kłamać. Możliwe, że tak było, albo też nie było. A zresztą czarny jestem, to mogę was oszukiwać. Ja staram się nie oszukiwać, ale mogę was oszukiwać, tak? Żeby nie było. Także piszcie swoje rekordy w tej grze i piszcie, jak chcecie, żebym nagrał tą grę z innym youtuberem, na przykład z Nitrem albo z Isamu, ale oni się będą denerwowali. Ja pierdzielę, już to widzę, nie? Już to normalnie widzę. I możecie też napisać, kto będzie na meetupie w Gdańsku. Piszcie komentarze, komentarze są bardzo fajne i ja... No serio! 4600, 4600. Lecimy jeszcze raz. Co tam? Co tam? Mamy czas, możemy lecieć jeszcze raz. Piszcie komentarze, komentarze są fajne, ja będę je czytał. Wy będziecie odpisywać, potem ja będę znowu je czytał i tak dalej, i tak dalej. I możecie też napisać, co ile dni chcielibyście odcinki, czy chcielibyście odcinki codziennie, czy chcielibyście... Ale tutaj jest zamieszanie, ja pierdzielę, no nie wierzę w ciebie, typie. Nie wierzę w ciebie, typie. Czy byście chcieli odcinki codziennie, czy nie codziennie, a może co drugi dzień, a może co trzeci dzień, ale ja bym chciał wrzucać odcinki codziennie, tylko to zależy od waszej aktywności i nie waszej aktywności.
Mam nadzieję, że będziecie aktywni. A więc jeszcze raz przepraszam, że nie wrzucałem odcinków. Ja w ogóle nie wiem, co ja gadam. Ja jestem trochę szurnięty, bo wiecie, mam takie napięcie, trochę się stresuję. Aha, i wypiłem tego głupiego energetyka, którego nigdy w sumie nie piję. Monster. Się nazywa Mam cię mały, co ty myślałeś, że co? Nie lubię Monstera, to znaczy bardzo lubię Monstera, bo jest taki słodki, ale też nigdy w życiu go nie dopiłem do końca, a dzisiaj mi się udało go dobić do końca i to jest, przepraszam, dopić do końca i to jest właśnie dziwne. Chciałem wam powiedzieć również też, że wiem, że niektórzy w tej grze mają haki, ale ja tych haków nie używam, bo jestem dobrym i miłym playerem. Co ty mi goście chcieli zrobić? I myślę, że nie warto w tej grze używać haków, bo potem nie ma sensu grania i to wcale nie jest fajne, bo wiemy, gdzie każdy jest. I patrzcie, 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 patrzcie. Teraz jak zgriduje, jak zgridował! Proszę państwa, tamtego też zabił, co za spotkanie i mamy! O kurde, zielony też się rozwalił. Nie, nie, ale jestem gównem w tą grę.